Zapraszam na prezentację świetnego Opla Astry J z silnikiem jeden cztery Turbo o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych. Bardzo mało podobnych egzemplarzy. Dlaczego? Samochód jest z polskiej dystrybucji. Miał tak naprawdę tylko jednego właściciela. Dwie osoby tym autem jeździły, e, w rodzinie od samego początku. Jednej ten samochód był kupiony oczywiście w polskim salonie, więc bardzo mało takich egzemplarzy. jeden cztery Turbo, silnik benzynowy, który na chwilę obecną przejechał sto siedemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. To auto świetnie znosi instalację gazową, więc jest to kolejny plus. No i zobaczcie, jak prezentuje się lakier w tym samochodzie. Przypominam, że auto jest z dwa tysiące jedenastego roku. E, Powodem tak ładnego stanu lakieru jest oczywiście pakiet zabiegów, który na tym samochodzie został wykonany. Została wykonana korekta lakieru, czyli tak zwane polerowanie, które miało na celu usunięcie powierzchownych zarysowań, które powstają na przykład na skutek mycia a-, auta na myjniach automatycznych, na skutek jakiegoś niewłaściwego odśnieżania, e, wycierania i tym podobne. Tą usługą dla nas zajęła się firma Wyligany kropka p l, który ten samochód dla nas przygotowała do sprzedaży, zabezpieczyła. Jeżeli chodzi o wnętrze, również ono zostało wyczyszczone, wyprane w środku, tak aby nowy właściciel, oglądając to auto, e, i wsiadając do niego, miał poczucie, że wsiada do ładnego, czystego, zadbanego, schludnego samochodu. Już Wam pokazuję wnętrze i powiem troszeczkę więcej na temat wyposażenia. Tapicerka półskórzana, jak widzicie, mamy takie oświetlenie ambient w kilku miejscach. Jest tempomat, mamy skórzaną, wielofunkcyjną kierownicę, oczywiście z tempomatem, oryginalne radio, dwustrefowa automatyczna klima, no i wiele jakichś tam innych pobocznych dodatków. Myślę, że wszystko to, co potrzeba tak naprawdę we współczesnym samochodzie, tutaj znajdziecie. Sami ocencie ilość miejsca z tyłu. Myślę, że samochód jest świet-, świetnym rozwiązaniem, jeżeli ktoś szuka auta, które prawdopodobnie w eksploatacji nie przysporzy większych problemów, bo oczywiście można w tym budżecie kupić jakiś samochód, który będzie może nawet i nowszy, może nawet lepiej wyposażony i według, ale to już kwestia gustu, niektórych ładniej wyglądający w środku, ale będzie miał silniki, które będą bardziej problematyczne, nie będzie odpowiedni dla instalacji gazowej, więc myślę, że jeżeli ktoś szuka dobrego rozwiązania, oszczędnego, e, w-, z późniejszą perspektywą na przykład montażu właśnie instalacji gazowej, choć niekoniecznie, bo te samochody nie palą jakiejś wielkiej ilości paliwa, to myślę, że jest to naprawdę świetne rozwiązanie.